Ja dół wezmę, ty. Baranie ty. Ja to nakryta ściągam. Ochro w drugiej poproszę.
No już masz. Teraz.
No i co zrobiłeś? Pipo ty.
O.
No daj tą szpilę.
Daj wrachę.
Odczep się, żulu. Jak siadło, to pusty.
Nie no, nie siadłeś.
Nie no, chyba nie siadło.
A raczej siadło.
No może i siadło. W sumie.
A raczej siadło. Dawid podsiadło. Nie, ActineK nie ma damage'a.
Nie.
Easy.
<laughs>
Nie zapluj się tam. Bez dropa.
Znaczy, Jaguar jest z barą jakąś tutaj.
Puste.
Zeku.
Jaki level ma?
No, 5-1, a ten ma 4-1.
Teraz
Ale cię w chuja zrobi.
był w pierwszej.
Dobra.
Po co bufasz, ty? Daj mi kurwa tylko ochro. To ja może zablokuję.
<laughs> Rzeczywiście.
Nasz drink team, bo jak tu wbiją tyle osób tu biega. 3.
<laughs> I to wszyscy od nas.
Zostaw Mietka pompę. On chyba nie wie, z kim tańczy. Padło chyba.
Nie.
Nie padło? Kurwa, Mietek pompa.
Kurwa, Mietek jak dostał.
Mieciu! Mieciu, zagryź.
<laughs>
Jest drop.
Jest drop.
No i nice.
Dla kogo?
No nie dla mnie.
Dla ActineKa.
Chyba dla ActineKa, no.
O, tego mnie to nie dziwi.
Ale to nie są szpony.
Zamawiam klatę. A to jest broń chyba.
Łuczek. <laughs> Spoko.
To weź dać. Weź.
Zaatakuję.
Weźmiesz tę dwójkę, to ja mu hopnę.
To HP. <laughs> Biegaj.
Dobra, trzymasz się tam.
Ja czy on?
Ty i on. <laughs>
Ja to chyba ledwo.
Masz ochrę jak coś.
Ej, nie klikajcie jeszcze.
No okej.
Aha, już kliknęli. Parówy.
Chroń tamtego, no.
No co?
Noba to który to? Twój pet, kurwa. Pipoty.
Traszkę daj.
Sam sobie, kurwa, nie układaj mi życia. Pipoty. Chroń.
To nieźle wypotajesz, że 2 HP ci brakuje.
O kurwa, dwa... Ja uciekam na pota, zaraz będę.
<laughs> Oj, bez rozkazu to cinki mobile.
Mhm. Chyba twój.
No, sorry, chyba twój będzie cienki.
No jest.
Ten to jest potęga.
Ło, ty wariacie. No i chuj, tak się skończyło.
Dlatego mogę sprawdzić, czy jest drop, czy nie ma.
Nie ma. Tylko z niego nie chcę lecieć.
Jaki exp?
To lecimy.
Już jest?
Weź chroń, chroń tylko, chroń. Tam możesz rozkaz i oko.
Mam nadzieję.
Musi być.
Masz rozkaz oko, a jak padną te szamany, to daję ci resztę bufa.
O, 25k expa.
Okej. To już chyba
Tutaj jest Zai, Telek i Ragak Hordy.
To nie bij tego, to jest eventowe.
Poszedłem z nimi.
Dobra, buff.
Pięciu poszliśmy. Korsal, Siunio, Windersi, Kaneki.
Z dużymi levelami widzę poszedłeś.
No. Ja tu mam tylko stać.
<laughs>
Jeszcze we mnie idą.
No, jeszcze nie przestoi, trzeba będzie liczyć. No, pusty.
이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PSY. 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. Turn up louder. 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now?